Pomnik Martyrologii i Chwały Oręża Polskiego znajduje się przy ulicy Cerwi w zachodniej części Parku Zdrojowego naprzeciw hotelu Cieplice. Pomnik powstał w związku z obchodzonymi w latach 60. XX wieku uroczystościami tysiąclecia państwa polskiego z inicjatywy nauczyciela tutejszej szkoły rzemiosł artystycznych Marcina Szymanika. Pomnik wykonał Szymanik wraz ze swoimi uczniami w ciągu 2,5 miesiąca 1967 roku. Jako materiał wykorzystano drewno ze ściętego na terenie rozbudowującej się szkoły 80-letniego modrzewia. Oficjalnej odsłony pomnika dokonano 14 października 1967 roku. Pomnik przedstawia dwa wbite miecze grunwaldzkie o wysokości 7 metrów, których rękojeści zakończono głowniami. Na mieczu prawym znajduje się głowa współczesnego żołnierza polskiego, na lewym głowa woja z czasów Bolesława Krzywoustego. Na klingach wyryto szachownice, na których przedstawiono najważniejsze momenty z dziejów oręża polskiego oraz pracy i martyrologii polskiego narodu. Poszczególne sceny podzielone są napisami. Na lewym mieczu nazwy obozów koncentracyjnych i bitew z czasów II wojny światowej. Na prawym imiona władców polskich, nazwy bitew i zdarzeń z dziejów stosunków polsko-niemieckich, począwszy od Psiego Pola. Oba miecze ustawiono na cokole składającym się z trzech stopni. Jest to miejsce, przy którym obchodzone są uroczystości upamiętniające wybuch i zakończenie II wojny światowej.